Pamiętam, jak rozmawiałam z klientką, która ubezpiecza swojego psa. Opowiadała mi o tym, jak Akira była przeziębiona i rozcięła sobie łapkę. Wiecie, co było w tej historii najpiękniejsze? To, że powiedziała mi, ała, że dzięki ubezpieczeniu nie musieli się martwić o rachunki. Wtedy zrozumiałam, że bycie agentem ubezpieczeniowym to coś więcej niż tylko polisy. To bycie opiekunką, która dba o spokój ducha w każdej sytuacji. I dotyczy to nie tylko naszych zwierzaków. Pomyśl o swoim biznesie. Według danych PARP ponad 90% firm nie ma planu sukcesji. Wiesz, co to oznacza? Że w razie nieprzewidzianego zdarzenia wszystko, co budowałeś latami, może zniknąć. Dlatego poszerzyłam swoją misję. Dzisiaj pomagam Wam nie tylko z ubezpieczeniami, ale też ze wsparciem w kwestiach leasingów i kredytów. Chcę, żebyście czuli się bezpiecznie. Na każdej płaszczyźnie. Od zwierzaków przez dom po firmę. A teraz powiedz mi, co jest Twoim największym zmartwieniem w tym tygodniu? Daj znać w komentarzu.